Siemaneczko wszystkim. Młody ucieka. Młody, ty nie uciekaj. Ty się musisz przywitać. Nie, młody naładowany. Jest Dima, jest Kaziu. I popatrzcie, dawno nieobecny gość.
Hej.
Wyciągnęliśmy go z łóżka. Nie ma co leżakować.
No to dobrze.
Trzeba chodzić. Brakowało Żeńki i jego ekipa leci dalej. Więc został przytargany. I jest. Lecimy. Dobrze się zaczyna. A daj, daj, tu daj, kolego. Ja tu specjalnie przyszłem, bo jeszcze Sławek nie zdążył wykrywaczem machnąć. A tu gość, oto ten pan. 10 groszy międzywojnie, no piękne. 1923. No gratulacje, nie? No tak można.
To jest coś pięknego.
Tak można zacząć wykop.
Witamy.
Witamy bardzo serdecznie.
Так під верхом вообще оно так.
No rewelacja, brawo.
Глибоко, а вот під.
Ja już naładowany.
Pięknie.
Zaczął Dima, a teraz Jason wyszarpał. Co to mamy?
Monet.
Monetka. Jest krągłość, jest monetka. Młody mówi, że też ma, ale jest kolejka. Ale tego nie wiemy. Ale zaraz tu nam inspektor. Oj, oj, oj.
Ну, стара, стара.
Stara, ale...
5 groszy.
O, no 5 groszy. 49. Pozdrawiamy.
No to dobrze.
Jest, pewnie, że dobrze, super. Pierwszy sygnał i monetka. A teraz idziemy do... Bo w jednym czasie... Hop, hop. Dawaj młody, no pochwal.
O, dużo nie musiałem kopać.
Dużo. O, ale dziurki. Dawaj. Międzywojnie. Nie. Co ty to?
Też 5 groszy.
Tak?
No.
Tak jest. Młody, trzymaj. Żółwik. Po 5 groszy machnięte. I co? I ekipa leci dalej. Jesteśmy. Gdzieś tu było międzywojnie.
A nie, dziesiątka.
Десятка.
A teraz dziesiąteczka.
Piękna.
Piękna. Tutaj sprawdzimy wzrok. Żeni, jaki rocznik?
I teraz
49 чи 42.
1999.
O, i tu jest pro. A, musi tam podoszyć chyba wzrok. <laughs> Żenia, tak?
No. No.
39, да?
No, to, nie, bo on to tak zawsze.
1999.
Nie, nie.
1929.
No, ta dziewiąteczka tak wygląda.
Razy
Temu
Nie, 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 to nie 99. To
chciałem sprawdzić wzrok Żeni.
Ale na dziewiątkę.
Pochorzy. Dobra.
Ale patrz!
Ja wiem. Ja temu chciał sprawdzić twój wzrok. Dobra, lecim. Gratulacje. Coś tu za dużo sypie ten lasek. <laughs> Lecim dalej. A teraz taki fancik. Zerknijcie. Jakieś mosiężne. To raczej nie spłaszczone, a takie było. Jakieś pudełeczko. Znaczy pudełeczko. Czekaj, już to przeczyścimy. Po oczyszczeniu profesjonalną szczoteczką. Podarek od mojego syna najmłodszego. Wyszło to takie. Musiało to być jakieś zamykane. Jakieś mosiężne, ale na pewno nie zostanie wyrzucone. Człowiek takich rzeczy nie wyrzuca. Specjalne miejsce jest i dla nich. Dobra. Taka ciekawosteczka. Chyba tam już nic nie wyskoczy, choćby się chciało. Dobra, lecim. Tu jeszcze grzebne. Czy nie ma reszty i lecimy dalej. O! Widzisz Żeńka, bo myślałem, że mi zaginął. Poszedł do samochodu po telefon. A tu zerknijcie. To jest konina. Kawał. Kawał mosiądzu. Takiej łuchy. Takiej ozdoby od konia jeszcze my chyba nie wygrzebali. Kawał, powiem naprawdę. Kawał miedzi. O, jest tam. Czatuje gość. Ale dzisiaj pogoda. Bajlango. Tak można kopać. Sławek bawi się dalej. A jakby to Żenia powiedział, ekipa leci dalej. Tylko zerknijcie. To nawet ciężko dołkiem nazwać, a wyskoczyła PRL-ówka. 20 grosientów. Można? Miejsce. Miejsce dobrze nam znane. Nieraz tu było kopane, że tak zrymuję. Ale jeszcze coś zostało. Naprawdę ciężko o miejscóweczki. Ale tam fajnie. Dima międzywojnie piękne, dycha. A teraz też takie fanciki wychodzą. Najważniejsza zabawa. Tylko nie wiem, gdzie ten mój druh zginął. Miał mi dziś pomagać. Dawno go nie było. A jego nie ma. Pozdrawiamy czarne kciuki i lecimy. Jest i kolejny. Pierwszy wzrok. Pierwsze spojrzenie wyglądało ciekawie. Co to mamy? O i to będzie jakaś Jakaś fajniejsza monetka. Nie chcę teraz. Albo troszeczkę. Troszeczkę liźniemy i zobaczymy. Powiem tak. Chyba takiej monetki wcześniej nie kopłem. Tu widać dziesiąteczkę. Z tyłu wysycha coś. Raczej do rozszyfrowania, ale nie w takich warunkach. To ciekawa, ciekawa monetka. Te fale tak pod słowo. A nie, to coś starszego. Bo tu ewidentnie też coś starszego. Dobra. Jak się dowiemy, to odszyfrujemy. O, Kacper się znalazł. Młody, mam ciekawą monetkę. Potrzeba dobrego wzroku. Bo ja na pewno się... No chyba tak, Republika Słoweńska będzie, bo coś mnie to... A? Chyba, dobra, <laughs> dość gdybania. Myślałem, że coś starszego, ale to się coś... Dobra, dobra. <laughs> Lecimy dalej. Jest i młody. Dotarł. Co tam młody? Młody złoto. Pięknie. Złoto i oczywiście sprzątamy. Po śmieciarze. Dwie złotóweczki, czyli jest monetka. Pędzi Dima, zobaczymy co tam ma. Żenia zaginął. Kto widział Żenię? Jest? <laughs> Pomachał wszyscy się. Zaraz będziemy wołać. <laughs> Śledzik, też mam śledzika. <laughs> A w samochodzie mamy rybkę. O, jaki, no. Ja wiem, jaki prezent trzeba. <laughs> Ale nakosił, ale nakosił. Ale druga międzywojnia? Tak. I to tam było?
Ну, тут вот, да.
Te dwie dziesiątki?
Две десятки там рядом.
Tam kogoś, tak?
Рядом.
I Wajma.
O, dwie dziesiąteczki, kosmos. Naprawdę. Te dwie monetki, rewelacja. Tu trzeba przyznać strzał. Bardzo piękne. A reszta, co to będzie?
Ну, таке все. Не дуже.
Ale dziesiąteczki robią robotę.
23.
To już wypadł udany. Jeszcze Kaziu wędruje, zobaczymy co tam natargał. U Sławeczka chyba złotóweczka. A zobaczcie Kaziu jaką. Jaka krągłość?
Kombajn.
Można? Ale wytargał. A u mnie tak złotko? Piszczało jak wściekło i tak chyba jest. Pokaż to. No jasne, że tak. Złotóweczko.
Co? Złoto.
Nie, mam dwa.
77. Złotóweczka. Młody był rzucić puszki. Młody zbiera wszystko teraz.
Na figurki żeby było.
Tak jest, na figurki. Wczoraj znów turniej, no wczoraj już tak nie poszło dobrze. Tak?
Trzecie miejsce.
Trzecie miejsce. Zawod, no. Na ilu?
Na czterech.
Na... <laughs> Ale była wygrana, była. Jak chcecie się wtajemniczyć. Warhammer, tak?
Warhammer, tak.
Młody tam walczy dzielnie. Dobra. A teraz kopiemy. Pobajerowali, pooglądali i trzeba kopać. Trzeba. To będzie 49. Tak? Przetrzemy jej. O, oczywiście, że tak. O, o. Z tej ziemi taki wychód. O, dwudziesteczka. 49. Dobra. Ważne, że jest. To najbardziej cieszy. A teraz rodzinka leci dalej. Pozdrawiamy i oglądamy. I tym razem Sławek sygnał podkorzenny. Wyskoczyła, zapachniało srebrem, ale i tak jest pięknie. Tylko zerknijcie. Dwudziesteczka międzywojnie. Ale one piękne, no baja. Ale stan. Ha, ale cieszy, naprawdę cieszą. Bardzo. Śliczniunia. A co najśmieszniejsze, puszka tu leżała, którą wziąłem do tasi i przejechał. I w prezencie las oddał taki piękny. Piękna moniunia. Moniunia, co ja mówię. Naprawdę super. Pozdrowionka. Dwudziesteczka mega, <laughs> ale się cieszę. Idziemy do dołeczka. Tylko zerknijcie. O! Toż to... Ja tu dwa... Czy to jesteś ty? Nie, czekajcie, już szczoteczką machniemy, będziemy widzieć. A ja myślał, że jakiś stary. A to jednak on. <laughs> Marceli, ty mordo. Ja w szoku.
Ja myślał, jaki lapsior będzie fajny. A tu już ten orzeł mi nie podobał się. Dwudziesteczka Marceli. No dobra, chodź Marceli, pójdziesz z nami. Ale mega pogoda. Lecim dalej, pozdrowionki. Miałem nie nagrywać, bo to współcześniaki. Ale takie szybkie, bo myślałem, że jedna, a tak co chwilę rosło, rosło, rosło. Już jest piąta. A tu chyba już ostatnia. 6 monetek w jednym dołku. <laughs> Ale szybka, szybka akcja, cyk, cyk. Bo już zakopowałem dwa razy. Jeszcze. Dobra. No i jest siódma, tak? Bo już się po 7 monetek. Kończymy. No i tylko zerknijcie. Takie widoczki mamy. I że ja się tu zacumował. I robi jakiś... O kurde. Teraz jeszcze trzeba kupić gumę. I będzie proca. Jaki rzeźbiarz. On zamiast hasać tam ze mną po górkach, to on se to jak hadziuka się wygrzewa. Tak?
No przy słońce. Tutaj robię.
Witaminki czerpie ze słońca. Dobra. Sławek też odpocznie. Pochwali się fantami. I leci dalej. Kacper, mój pomocnik. Chodź Kacperu, widzisz. Tylko zerknijcie. Dobrze mi jej nie rozczaskał. Butelka, a w środku jakieś kartki. Coś tam będzie napisane. Tak?
To wyciągniemy.
Coś tam jest włożone. Jest szyjka zagrała. Ballantine's. Te weź sobie o jakimś kijaszem objedź, żeby nie
Ten to spróbuj.
No próchno niestety. Więc zaraz zobaczymy. Ktoś nam tu czy się kop, albo wyjdzie chyba. Na żywca jedziemy. Co ktoś autor miał na myśli? Nie jeden raz ktoś by chciał butelkę nad morzem znaleźć. My znaleźli w lesie. No dawaj, młody. Czekaj, patrz. Już. Wyszło. Przeczyść.
Kurtką młody, ja cię proszę.
Dobra, ona to i tak jest brudna.
Momencik, oczyścimy. Jest coś, jakieś kartki, coś tam we folice. Momencik. Chyba jakieś dzieciaki się.
Ale nie, może to jest geocache.
Kto?
Coś w stylu geocache.
Geocache? Ja nie znam.
To jest taka rzecz, że to się zostawia.
Już, momencik.
Jest taka aplikacja.
Niestety nie da się dostać. Jedynie pensetą. Tak? A to są jakieś chyba jakieś dzieciaki musiały. Proszę. Coś tam jest napisane. A tak.
Dzieciaki
Jakieś dzieciaki coś porobimy. Nie chciał poczytać, ja bym to chciał zostawić tu. No możemy poczytać, przywieźć i zostawić. Taka ciekawostka. Dobra, lecimy dalej. Po wspaniałym depozycie karteczkowym, który jeszcze nie wiemy. Guzior wyskoczył, ale już patrzymy, jest łóżko, jest wszystko. A czego nie ma? Korony, ale też fajne. <laughs> Ale jeszcze specjalnie, żem go przeszczotkował. O, jest taki guziorek. No, też fajny. Dobra, lecimy dalej. I lecimy podsumowanie. Bylim tu nieraz. Wiele ludzi tu bywało, a zerknijcie. Chłop! Ile fanciorów. Tu jest Dima. Niektórych jeszcze nie ma, ale tu dwie piękniusie, nawet trzy, bo bardzo piękne. Dziwnie widać na tym. Jak ktoś ostatnio pisał, ile tu już podsumowań było. Mnóstwo. Ale tu piękne, o, trzy międzywojnia Złotowa i Marku. A reszta to PRL. A u Slawika jest wszystko, nawet Marcel i to chyba Słowacja. Jak się nie mylę, współcześniaki i też piękne międzywojnie 20 groszy. Guziorek. Monet sporo. Kacper licz ile. Kacper też tu coś liznął, chociaż Kacper zaraz za złomem chodzi, bo on młody tylko figurki do Warhammera i figurki do Warhammera, no i zerknijcie. Jakieś łożyska, jakieś druty, wszystko przynosi. I oczywiście, o, depozyt. Żenia tak walczył, o, jest tutaj. Na razie ćwiczy. Tak walczył, tak walczył, że wszystko powyciągał.
50, nie, 40 monet.
Patrzcie, pamiętacie? <laughs> Takie czary. Mamy tu adresy. Może spróbujemy kogoś znaleźć. Na fejsie.
Młody liczy. Ile?
47.
No, 47 monet. Można? Można. Dobra. Zabieramy się i uciekamy. I zapraszamy do rodzinki.
Do następnego.
Haha! Papetki! Żenia, pożegnaj się!
Nara.
Tym pięknym akcentem kończymy. Hop.